Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
dwadzieścia osiem Nikodem Leśniak-Paduch, siedemnaście Andrija Lukić, cztery Dominik Preisler, pomoc dwadzieścia kapitan Szymon Szymański, osiemnaście Shuma Nagamatsu, dwadzieścia siedem Mateusz Szwed.
Już widzimy, tworzą świetny spektakl, klatka, e, sektor kibiców ruchu wypełniony niemal do ostatniego miejsca, także kibiców Odry e, bardzo wielu, no i liczymy tutaj na...
Ładnie rozwija się kolejny z ataków ruchu, piłka na wolne pole, Szwedzik, Szwedzik, jest szansa i jest pierwszy gol w siódmej minucie tego spotkania. Obejmuje prowadzenie Ruch, jeden do zera dla niebieskich, strzela Marko Kolar.
Ale pięknie przeprowadzili tę akcję piłkarze ruchu.
Ramos, Spychała. Jeszcze jedna centra i to przeszybowała ta piłka. Leśniak-Paduch był czujny, jeszcze strzał! Obok słupka bramki Gradeckiego, próbował Purzycki.
Chorzów. Widzimy tą ostatnią centrę e, w pole karne, zebranie piłki przez Purzyckiego. Niewiele brakło, choć mam wrażenie, że pod pełną kontrolą miał tę piłkę Bartłomiej Gradecki.
Trafiał już w tym sezonie, wychowany piłkarsko w Wielkiej Brytanii. Łatwa do przechwycenia dla Bartłomieja Gradeckiego. Tylko jedenaście sekund dłużej potrwała pierwsza połowa niż Odra, a w zasadzie trener Jarosław Skrobacz w przerwie dokonuje dwóch zmian na boisku. Pojawiają się Szymon Szkliński z numerem siedemdziesiąt siedem, a także Joshua Perez z numerem jedenastym. Kończą udział w tym spotkaniu Filip Kupczyk oraz... Teraz Spychała. Ładna akcja gospodarzy, zablokowany, przykrył jeszcze Ramos! Huknął z dystansu w poprzeczkę Lucas Ramos.
Joshua Perez, to on, zobaczmy tutaj, napędził e, dynamicznie całą akcję, zagrał do Przykryla, tu zablokowany. No i widzimy ten piękny strzał, naprawdę niewiele brakowało, żebyśmy obserwowali bramkę Stadionu Świata. No ale widzimy, że z zupełnie innym nastawieniem wyszła Odra Opole na tę drugą połowę.
O, e, sposobu gry Odry szukano piłkarzy przez przysłowiowe duże P. I uwaga! Bo zaskoczył, zaskoczył teraz zespół gospodarzy. jeden do jednego, pięćdziesiąta druga minuta, strzał z dystansu i piłka wpada do bramki. Mimo Wrocław zakończony również wynikiem jeden do jednego po bramce Filipa Kędzi. A uwaga, bo teraz szansa Kobusińskiego, odbija Gradecki, raz jeszcze Gradecki. Nie koniec, wciąż Odra. Czy będzie gol? Nie, ratują się niebiescy, ale szansa.
Zobaczmy jeszcze raz, co tu się wydarzyło. Najpierw świetny strzał Szymona Kobusińskiego i obrona Gradeckiego. Tu kolejna interwencja. No można powiedzieć, że nowy bramkarz niebieskich odkupił tym samym swoje winy e, z tej sytuacji przy pierwszej bramce, ale nieprawdopodobnie jest to, że nie potrafili tutaj skierować piłkarze Odry Opole.
Gradecki. Potwierdzenie żółtej kartki dla Szklińskiego. Może teraz Szwedzik, jest zamieszanie, Szwedzik głową łapie Abramowicz, ale sędzia wskazuje na jedenasty metr, dziewięćdziesiąta trzecia minuta. Ruch Chorzów stanie przed szansą rozstrzygnięcia tego spotkania.
No i to jest właśnie całe piękno piłki nożnej. Wydawało się, że to Odra jest bliżej e, zwycięstwa.
Mateusz Szwoch, powolutku, Mateusz Szwoch, Mateusz Szwoch, słupek, nie ma gola dla Ruchu, Szwedzik! I przy tej drugiej okazji też piłka nie wpada do bramki, to nie w objęciach kolegów. Mateusz Abramowicz, a Ruchowi na wyjeździe.
Przebieg ma końcówka tego spotkania. Wydawało się, że to Ruch Chorzów zgarnie trzy punkty. Nie wytrzymał tej wojny nerwów Mateusz Szwoch. Zbyt długo to chyba trwało yy, od momentu, kiedy ustawił piłkę do, do strzału tego zawodnika i myli się też, widzimy, wyczuł jego intencje Abramowicz. Jeszcze zdążył się pozbierać i skutecznie odbić tę dobitkę. Brawo, Mateusz Abramowicz.
No to już jest chyba ostatnia akcja tego meczu. Szymański w pole karne wybija Kędzia, a sędzia Paweł Pskit kończy spotkanie w Opolu. Wściekle w powietrze wykopuje piłkę Andrija Lukić, bo Ruch miał tutaj piłkę.